Witaj, przyjacielu, witaj w tej przestrzeni, gdzie możemy na chwilę zatrzymać się razem. Wiem, że czasami życie rzuca nam pod nogi ciężary, które wydają się nie do uniesienia. Może właśnie teraz czujesz ten ucisk w piersi, to zmęczenie, które przenika każdą komórkę ciała. Może patrzysz w lustro i nie poznajesz osoby, która na ciebie spogląda, zmęczonej, zgaszonej, jakby pozbawionej iskry. Czujesz się, jakbyś stał na krawędzi przepaści. Pod stopami osuwa się ziemia, a przed tobą rozciąga się tylko mgła niepewności. Brakuje sił, by zrobić kolejny krok. Nawet jeden mały krok wydaje się być wysiłkiem ponad miarę. Wszystko wokół traci kolory. Szarość przenika dni, myśli, a nawet sny. Nadzieja czasem wydaje się być luksusem, na który już cię nie stać. Pustym słowem z książek zmagasz się, walczysz z problemami, które rosną jak góry nie do zdobycia. Każdy nowy dzień przynosi kolejny ciężar, kolejną falę przytłoczenia. Czujesz się niewidzialny, jakbyś krzyczał w pustkę, a nikt nie słyszał. Jakbyś płakał, a nikt nie widział twoich łez. Samotność potrafi być najgorszym towarzyszem w tej podróży. Otacza cię jak zimny płaszcz, nawet gdy jesteś wśród ludzi. Ale chcę, żebyś usłyszał coś bardzo ważnego. W tej właśnie chwili. Posłuchaj uważnie. Nie jesteś sam. Powtórzę, nie jesteś sam. Nawet jeśli teraz tego nie czujesz, nawet jeśli twoje serce jest zamknięte w pancerzu bólu, ja cię widzę. Widzę twoją walkę. Widzę twoją odwagę. Nawet jeśli ty widzisz tylko słabość. Wiem, co czujesz. Może nie znam dokładnych szczegółów twojej historii, ale znam uczucie rozpaczy, znam ciężar świata na barkach. I wiedz, że nawet w najgłębszej ciemności, w tej godzinie, która wydaje się najczarniejsza, moja miłość, miłość bezwarunkowa, która przenika wszechświat, jest z tobą, silniejsza niż kiedykolwiek. Otacza cię, nawet jeśli jej nie dostrzegasz. Jest jak powietrze, niewidzialna, ale niezbędna do życia. Wiem, że się boisz. Boisz się upadku. Boisz się, że sięgniesz dna i już nigdy się nie podniesiesz, że nie dasz rady dłużej walczyć, że zabraknie ci tchu.
Ten strach jest naturalny, jest ludzki, ale posłuchaj. To właśnie w tych momentach, kiedy czujesz, że już nic nie możesz, kiedy myślisz, że to koniec, to właśnie wtedy najbardziej pragnę, byś otworzył swoje serce, choćby na milimetr, byś pozwolił mi wejść z pomocą, ze światłem, z siłą, której ci brakuje. Kiedy czujesz, że nie masz już absolutnie żadnych sił, kiedy twoje nogi odmawiają posłuszeństwa, właśnie wtedy jestem najbliżej, tuż obok, czekam, gotowy, by cię podnieść, by wziąć cię w ramiona i ponieść przez ten najtrudniejszy odcinek drogi. Musisz tylko pozwolić. Musisz tylko uchylić drzwi swojego serca. Wiedz, że żadne wyzwanie, absolutnie żadne, nie jest dla ciebie za trudne, gdy nie dźwigasz go sam. Żadna burza nie jest wieczna. Każda noc musi ustąpić przed świtem. Pamiętacie może historię Hioba? Opowieść stara jak świat, zapisana na kartach księgi, która przetrwała tysiąclecia. Hiob był człowiekiem, który, jakbyśmy dziś powiedzieli, miał wszystko. Był bogaty, szanowany. Miał kochającą rodzinę, która była jego dumą. Miał zdrowie, siłę, pozycję. Wydawało się, że los mu sprzyjał w każdym aspekcie. Miał wszystko, czego można pragnąć. Ale pewnego dnia przyszła burza, gwałtowna, niespodziewana, niszczycielska. Zabrała mu wszystko, co kochał, wszystko, co budował przez lata. Jego majątek przepadł w jednej chwili, jak dym na wietrze. Jego dzieci, jego radość zginęły w tragicznych okolicznościach. Wyobraźcie sobie ten ból, tę pustkę, która rozrywa serce. Jego zdrowie. Ono też zostało mu odebrane. Ciało, które było silne, teraz pokryły bolesne rany. Cierpiał fizycznie, dzień i noc. Stracił wszystko. Został sam, w popiele, w bólu, w żałobie. Ludzie wokół niego, nawet jego przyjaciele, patrzyli i szeptali. Mówili: Hiobie, spójrz na siebie. Nie masz już nic. Musiałeś strasznie zgrzeszyć. Bóg cię opuścił. Nie ma dla ciebie nadziei. Poddaj się.
Oskarżali go, próbowali znaleźć winę, racjonalizować jego cierpienie. Nie oferowali pocieszenia, lecz sąd. Ale Hiob, mimo że jego serce krwawiło, mimo że był na samym skraju rozpaczy i załamania, mimo że jego dusza wołała w agonii, nie poddał się wewnętrznie, nie przeklął swojego losu ani Boga. W swoim niewyobrażalnym cierpieniu znalazł w sobie siłę, by wypowiedzieć te słynne słowa. Pan dał, Pan zabrał. Niech imię Pana będzie błogosławione. Czy to znaczy, że nie czuł bólu? Oczywiście, że czuł. Czy nie miał pytań? Miał ich mnóstwo. Zmagał się, krzyczał do Boga, nie rozumiał. Ale w tym wszystkim nie stracił wiary, nie odwrócił się, nie użalał się nad sobą w destrukcyjny sposób, nie szukał winnych tam, gdzie ich nie było. Zamiast tego trzymał się kurczowo tej jednej, ostatniej nici wiary, ufności, że nawet w tym piekle jest jakiś sens, że Bóg go nie opuścił na zawsze. W tym tkwiła jego niewiarygodna siła, w uporze serca, które mimo wszystko wybierało wiarę. To nie był łatwy czas. To były dni, tygodnie, miesiące wypełnione bólem, ciemnością i niezrozumieniem. Hiob mógł poczuć się całkowicie opuszczony, mógł się załamać, mógł zgorzknieć, mógł odrzucić wszystko. Miał ku temu wszelkie powody, ale on tego nie zrobił. Gdzieś głęboko w środku tliła się iskierka przekonania, że Bóg jest większy niż jego cierpienie, że nie zostawi go w nieszczęściu na zawsze. To była decyzja, świadoma decyzja wiary. Decyzja Sesia, którą musiał podejmować każdego dnia na nowo, każdego ranka, budząc się w bólu, każdego wieczora, zasypiając w samotności. Wybierał wiarę, mimo otaczającego go cierpienia, mimo braku zrozumienia ze strony ludzi, mimo milczenia niebios. I wiecie, co się stało? Choć przez długi, długi czas Hiob nie widział żadnego rezultatu swojej wytrwałości, żadnego znaku poprawy.
W końcu nadszedł przełom. Bóg nie tylko odpowiedział na jego wołanie, ale obdarował go nowym życiem. Po tej straszliwej burzy przyszło ukojenie i uzdrowienie. Po ciemnościach nadszedł blask, jaśniejszy niż kiedykolwiek wcześniej. Hiob odzyskał zdrowie, jego ciało zostało uleczone, jego życie zostało odbudowane, kawałek po kawałku. Otrzymał nową rodzinę, nowe błogosławieństwa. Został wynagrodzony w sposób, który przewyższał wszystko, co stracił. Nie chodziło tylko o dobra materialne, ale o głębsze zrozumienie, głębszą relację z Bogiem, o mądrość zrodzoną z cierpienia. Widzisz, przyjacielu? Tak samo jest i z tobą. Twoja historia może wyglądać inaczej niż historia Hioba. Twoje burze mogą mieć inne imiona. Może to burza finansowa, burza w relacjach, burza zdrowotna, burza zwątpienia. Ale zasada jest ta sama. Przez każdą burzę, przez każdy sztorm w twoim życiu, jeśli tylko wytrwasz, jeśli tylko nie stracisz wiary, zawsze, ale to zawsze w końcu przyjdzie spokój. Może nie od razu, może nie tak, jak sobie wyobrażasz, ale przyjdzie. Nawet jeśli teraz czujesz się absolutnie zrozpaczony, jeśli patrzysz przed siebie i widzisz tylko mur cierpienia, bez końca. Wiedz, proszę, wiedz to całą swoją istotą. Bóg, Wszechświat, wyższa siła, jakkolwiek to nazwiesz, ma dla ciebie plan. Plan pełen nadziei, a nie rozpaczy. Plan na przyszłość. Przetrwasz to. Jesteś silniejszy niż myślisz. To, co teraz wydaje się być końcem, nieodwołalnym finałem, może okazać się początkiem czegoś zupełnie nowego. Początkiem życia pełnego głębszej łaski, odnowionej nadziei i przepełnionego Bożą miłością, której doświadczysz na innym poziomie. Ta wiara, którą pielęgnujesz w swoim sercu, nawet jeśli jest maleńka, nawet jeśli drży, ona jest twoją największą siłą. To ona jest twoim kompasem w ciemności. To ona przeprowadzi cię przez każdą ciemną dolinę, przez każdy mroczny las, aż w końcu ujrzysz światło na końcu tunelu. Ono tam jest, czeka na ciebie. W Ewangelii Mateusza zapisano niezwykłe słowa Jezusa.
Bo zaprawdę powiadam wam, jeśli będziecie mieć wiarę jak ziarnko gorczycy, powiecie tej górze: przesuń się stąd tam, a przesunie się. I nic niemożliwego nie będzie dla was. Zatrzymajmy się przy tym na chwilę. Ziarnko gorczycy. Czy wiesz, jak małe jest ziarnko gorczycy? Jest maleńkie, prawie niewidoczne. W czasach Jezusa było symbolem czegoś najmniejszego, a jednak Jezus mówi, że wiara tej wielkości, wiara szczera, autentyczna, nawet jeśli wydaje się niepozorna, ma moc przenoszenia gór. Tych gór problemów, lęków, przeszkód, które piętrzą się przed tobą. Te słowa to nie jest tylko piękna, poetycka obietnica. To jest wezwanie do działania. To jest przypomnienie o potędze, która drzemie w tobie, gdy zaufasz. Co to oznacza w praktyce? To oznacza, że nie musisz czekać, aż poczujesz się wystarczająco silny w wierze. Nie musisz mieć wiary olbrzymiej, niezachwianej, heroicznej. Nie musisz czuć pewności na 100%. Liczy się nie tyle wielkość twojej wiary, ile jej szczerość, jej autentyczność, twoja gotowość, by zaufać, by postawić krok w nieznane, opierając się na tej małej iskierce nadziei. Jeśli masz w sobie choćby tę najmniejszą wiarę, wiarę wielkości ziarnka gorczycy, to masz w sobie potencjał, by dokonywać rzeczy niemożliwych, by przenosić góry w swoim życiu. Wystarczy, że uwierzysz, że zaufasz, że On, Bóg, miłość, światło jest z tobą zawsze i jest dla ciebie, pragnie twojego dobra. Zaufaj tej mocy, która jest w tobie dzięki wierze. Nawet jeśli jej nie czujesz, ona tam jest. Pozwól jej działać. I jak to zrobić? Jak zaufać, gdy wszystko wokół krzyczy nie da się? Jak ruszyć górę, gdy ledwo masz siłę wstać z łóżka? Odpowiedź jest prosta, choć nie zawsze łatwa do wykonania. Krok po kroku. Jeden mały krok na raz. Nie musisz od razu zdobywać szczytu. Nie musisz od razu rozwiązywać wszystkich problemów. Skup się tylko na następnym kroku. Tym krokiem może być wstanie z łóżka, mimo że najchętniej zostałbyś pod kołdrą. Tym krokiem może być wykonanie jednego telefonu, o którym myślisz od dawna. Tym krokiem może być wyjście na krótki spacer, by poczuć słońce na twarzy.
Tym krokiem może być cicha modlitwa, szept prośby o siłę. Tym krokiem może być pozwolenie sobie na chwilę odpoczynku, bez poczucia winy. Tym krokiem może być poproszenie o pomoc. To nie jest oznaka słabości, to oznaka mądrości i siły. Każda chwila, w której decydujesz się postawić krok do przodu, nawet najmniejszy, nawet niepewny, to jest zwycięstwo. Ogromne zwycięstwo. Świętuj te małe zwycięstwa, doceniaj je. One budują twoją siłę, twoją wytrwałość. Nie musisz od razu osiągnąć wszystkiego. Nie musisz być doskonały. Nikt z nas nie jest. Wszyscy upadamy, wszyscy błądzimy. To, co liczy się najbardziej, to twoja gotowość do podjęcia kolejnego kroku. Twoja decyzja, by nie stać w miejscu. Twoje tak, powiedziane życiu, mimo wszystko. Wiem, że często czujesz, że walczysz ze światem, że płyniesz pod prąd. Czasami może się wydawać, że sił już kompletnie brak, że bateria jest na zerze. Ale pamiętaj, co mówiłem na początku. Nie jesteś sam. Ta siła, która przenosi góry, jest dostępna dla ciebie. Nawet jeśli upadniesz, a będziesz upadać, bo to część ludzkiej drogi, masz w sobie siłę, by wstać. Może nie od razu, może potrzebujesz chwili, by złapać oddech, ale masz tę moc. Ona jest w tobie. Pamiętaj, że nie ma nic bardziej inspirującego, nic bardziej wspaniałego niż powrót po upadku, niż człowiek, który podnosi się z kolan, otrzepuje kurz i idzie dalej. Może wolniej, może z bliznami, ale idzie. To jest prawdziwe bohaterstwo. Zaufaj mi, zaufaj procesowi. Twoje życie nawet teraz, w tym trudnym momencie, jest pełne piękna. Może ukrytego, może przykurzonego, ale ono tam jest. Czeka, by się objawić. Czeka, aż ty je dostrzeżesz. I wiesz co jeszcze? Ty też możesz stać się światłem, nawet teraz, właśnie teraz. Twoja walka, twoja wytrwałość, twoja odwaga, by iść naprzód mimo bólu, to może być inspiracją dla kogoś innego.
Dla kogoś, kto czuje się tak samo zagubiony jak ty teraz. Nie musisz wygłaszać wielkich mów. Nie musisz dokonywać spektakularnych czynów. Każdy gest dobroci, który ofiarujesz, mimo własnego cierpienia, każdy szczery uśmiech, który posyłasz komuś innemu, każda pomocna dłoń, którą wyciągasz, nawet jeśli sam potrzebujesz wsparcia, to wszystko jest dowodem na to, jak wielką moc masz w sobie. Moc miłości, która jest silniejsza niż ból. Ty możesz stać się cichą inspiracją, świadectwem nadziei. Niezależnie od tego, jak trudna jest twoja obecna droga, twoje życie ma znaczenie. Twoja historia ma wartość. Dlatego proszę cię, przyjacielu, nigdy, przenigdy nie rezygnuj. Nawet gdy wszystko wydaje się stracone, nawet gdy głos zwątpienia krzyczy najgłośniej. Nie rezygnuj z wiary, nie rezygnuj z nadziei, nie rezygnuj z siebie. Boska miłość, która cię otacza, jest nieskończenie większa niż jakiekolwiek przeciwności, niż jakikolwiek problem, niż jakikolwiek ból. Ona jest oceanem, a twoje problemy są tylko kroplą. Pozwól, by ten ocean cię objął i uzdrowił. Zawsze jest nadzieja, zawsze. Nawet w najgłębszej otchłani tli się iskierka. Zawsze jest droga wyjścia. Zawsze jest ścieżka prowadząca ku światłu. Nawet jeśli teraz jej nie widzisz, ona tam jest. Czeka cierpliwie, aż będziesz gotowy na nią wkroczyć. Zaufaj mi. Zaufaj sobie. Zaufaj tej sile, która jest w tobie i wokół ciebie. Nie ma nic, absolutnie nic, czego nie możesz przezwyciężyć, gdy stawiasz na wiarę, miłość i nadzieję. To są twoje najpotężniejsze narzędzia, twoja tarcza i twój miecz. Pamiętaj, wszystko, co musisz teraz zrobić, to iść naprzód. Krok po kroku, po kroku. Nie patrz na całą długą drogę przed tobą, jeśli cię to przytłacza. Skup się tylko na tym jednym, najbliższym kroku, a potem na następnym.
Z każdą chwilą, z każdym oddechem, z każdym świadomym wyborem wiary jesteś bliżej celu, bliżej uzdrowienia, bliżej spełnienia. Bóg ma dla ciebie plan. Wszechświat ma dla ciebie ścieżkę. Plan pełen miłości, pokoju i radości, jakiej jeszcze nie znasz. Plan pełen spełnienia twojego najgłębszego potencjału. Musisz tylko zaufać i iść. Jeśli czujesz, że te słowa dotknęły twojego serca, jeśli dały ci choć odrobinę nadziei, iskierkę światła w twojej ciemności, proszę, nie zatrzymuj tego dla siebie. Zasubskrybuj ten kanał, abyśmy mogli dalej dzielić się wsparciem i inspiracją. Polub ten film, aby algorytmy mogły pokazać go innym, którzy być może właśnie teraz potrzebują usłyszeć te słowa. Podziel się nim ze swoimi bliskimi, przyjaciółmi, a może nawet z kimś obcym, kto wygląda na zagubionego. Zostaw komentarz poniżej. Podziel się swoją myślą, swoim uczuciem, a może słowem wsparcia dla innych, którzy tu trafią. Stwórzmy razem społeczność nadziei. Bądź częścią tego światła, które rozjaśnia drogę. Pomóżmy sobie nawzajem pamiętać, że nie jesteśmy sami. Pamiętaj, zawsze pamiętaj, nigdy nie jesteś sam. Nigdy. Amen.